Siemanko moi drodzy. Witajcie w kolejnym odcinku z serii Sportowe Ciekawostki. Jak zwykle na wstępie zachęcam was do zostawienia subskrypcji i łapki w górę, a teraz już nie przedłużając, lecimy z tym koksem. A w dzisiejszym odcinku trener kadry o Leonie nie to chcieliśmy usłyszeć. Byłoby, byłoby to niewłaściwe, gdybym ściągnął każdego gracza po błędzie, nawet najmniejszym. Według mnie to tworzy w nim niepewność, mówi yy, trener Nikola Grbić. Trener analizuje występ kadry w Lidze Narodów oraz mówi, dlaczego trudno będzie wrócić Leonowi. To pana pierwszy turniej z kadrą Polski i pierwszy medal brązowy. Jak ocenia pan grę i wynik? Nikola Grbić, trener reprezentacji Polski. Generalnie przez cały turniej powoli podnosiliśmy swoją formę. Powoli, powoli się zgrywaliśmy, poznawaliśmy się. Na koniec przegraliśmy z drużyną, która grała bar, która mm, grała dużo lepiej od nas i wygranie i wygrała zasłużenie. To ważna lekcja, bo po porażce by, byliśmy w stanie wejść na boisko w meczu o brąz z odpowiednią energią, która była potrzebna w tak ważnym meczu z Włochami. Byliśmy w stanie wrócić na czas i zdobyliśmy według mnie bardzo ważny brązowy medal. A co, a co się działo po meczu z Amerykanami? Były jakieś rozmowy motywacyjne z zawodnikami, z drużyną? Kiedy przydarzają się takie sytuacje z takimi rodzajem porażki, to nie ma, nie, to nie ma wiele przestrzeni na rozmowy, głęboką analizę, bo mieliśmy mniej niż dwadzieścia cztery godziny, by wrócić i grać o medal. Wymagałem od chłopaków, by dali z siebie wszystko, zagrali najlepiej jak mogą, dali energię i spróbowali wyciągnąć jak najwięcej z siebie. Oczywiście ważne było, by wszyscy byli gotowi na wejście. To udało nam się zrobić. Podczas meczu z Amerykanami drużyna nie była w stanie się podnieść po drugim secie. W starciu z Włochami nie mieliśmy podobnego problemu. dwadzieścia cztery godziny wystarczyły, by wyrzucić ten mecz z głowy. Po prostu to była naturalna reakcja. Wszyscy byli rozczarowani rezultatem. Bardzo dobrze chłopaki zareagowali na sytuację. Nikt nie chciał skończyć Ligi Narodów porażką. Wszyscy wycisnęli z siebie maksimum i zasłużenie zdobyliśmy medal. System blok obrona był kluczem do wygranej brązowego medalu. Energia i chęć wygranej były najważniejsze Były najważniejsze. Rzeczy techniczne doszły do tego jak, jako skutek. Jeśli jesteś agresywny, chcesz wygrywać, to wywierasz presję serwisem. Będziesz agresywny w obronie ataku. Nasze podejście było kluczem, a nie konkrety, a nie konkrety elementów siatkówki. Wiadomo, jak dobrze się zagrywa, tak jak my, to wszystko jest łatwiejsze. Mieliśmy wiele problemów z zagrywką w Bolonii, choć w meczu z Włochami ten element był na dobrym poziomie. Jak duże rezerwy ma drużyna w polu serwisowym? Poziom zagrywki, który pokazaliśmy w meczu przeciwko Włochom, był bardzo dobry. W Lidze Narodów mieliśmy kilka spotkań, które udawało nam się wywierać presję zagrywką. To czasem nie wystarcza. Przeciwko U S A nie zagrywaliśmy tak źle. Mieliśmy wystarczająco dużo okazji, by zbudować dobry blok i obronę. Rywale mieli przyjęcie daleko od siatki, musieli grać na wysokich piłkach. Jednakże nie byliśmy w stanie zdobyć punktu przy własnym przyjęciu, przełamać ich, a w niedzielę nam się to udało. Zagrywka to bardzo ważny element gry i dobrze, że mamy zawodników, którzy mogą wywierać ciśnienie na rywalach. Ważne jest jednak, byśmy wykorzystywali okazje, które daje nam zagrywka w obronie oraz w bloku. W meczu o brąz dobrą zmianę dał Tomasz Fornal, który stabilizował przyjęcie, a z tym elementem mieliśmy sporo problemów. To gracz, który może mieć także, mieć także defensywną rolę w reprezentacji. Fornal to gracz, który może nam pomóc w każdym elemencie. Przyjęciu, obronie, bloku, zagrywce, co pokazał w spotkaniu z Iranem. Jego wejście w meczu z Włochami znacząco przyczyniło się do zwycięstwa. Butryn i Kaczmarek. W turnieju w Bolonii mieli różne role. Ten pierwszy wchodził na zagrywkę, drugi zaś pojawił się jako atakujący na podwójnych zmianach. Jest pan zadowolony z ich postawy? Oczywiście. Ogółem rzecz biorąc, jestem zadowolony z wszystkich graczy. Jak przystosowali się do swoich ról. Każdy zagrał na miarę swoich możliwości, jak mógł w tym momencie. Zawodnicy przystosowali się do roli i wykonali dobrą robotę. A co z Bednorzem? On nie grał zbyt dużo w Bolonii, nie miał zbyt wielu, wiele okazji. To ta nieszczęsna sytuacja z trzeciego seta w meczu z U S A nie była łatwa. Trudno się wchodzi, gdy rezultat był kompromitujący. Ciężko było wejść i odwrócić wynik. Czasem się tak zdarza, że tych okazji się nie ma i zależy to od przebiegu meczu, a nie poziomu gracza. Jedynym zawodnikiem, który nie grał, był Jakub Popiwczak. A dlaczego nie dostał okazji? Gdybym go zmienił, to zawsze można postawić kontrpytanie. Dlaczego zmieniłeś Zatorskiego? Byłoby to niewłaściwe, gdybym ściągnął każdego gracza po błędzie, nawet najmniejszym. Według mnie to tworzy system niepewności. Wtedy następnym razem będzie myślał cały czas o tym, by nie popełnić błędu, bo wtedy mnie trener zmieni. To nie jest odpowiednie podejście. Część trenerów jednak to robi. Wtedy nie liczy się z tym, czy ucierpi pewność siebie zawodnika, zwłaszcza że może się to zdarzyć, że siatkarz wróci do dobrej gry. Mogłem w niedzielę ściągnąć Kurka, ale nie zrobi, ale nie zrobiłem tego, a, a on skończył najważniejszą piłkę w całym meczu. Ten na koniec drugiego seta atakował na trudnym bloku, z drugiej linii, na wysokiej piłce. Wszyscy zawodnicy są chętni do gry, gotowi, w dobrej formie, to najważniejsze. To, czy będzie okazja, by grać trochę mniej lub trochę więcej, nie zależy od nich, lecz od sytuacji meczowej.
Także tak to na ten moment wygląda. Dla Janusza turniej w Bolonii był pierwszym poważnym w kadrze, a wraz z każdym meczem pod, podnosił swój poziom. To dla niego pierwsze doświadczenie w roli podstawowego zawodnika kadry, organizatora gry. Powoli jego poziom się podnosił. To ważne dla drużyny i dla nas. Wykonał dobrą robotę. Oczywiście istnieją rzeczy, nad którymi musimy popracować. Mamy już to zanalizowane, bo było ważne doświadczenie dla niego, by nabrał pewności siebie. To punkt wyjścia. On na swoim pierwszym turnieju zdobył medal. A co z Leonem? Ma pan nowe informacje o jego zdrowiu? Musimy śledzić sytuację i dalej nie znamy konkretnego dnia jego powrotu. Małe prawdopodobieństwo, że będzie gotowy na Mistrzostwa Świata. To coś innego, gdy przygotowujesz się dwa trzy miesiące do turnieju, niż gdy wrócisz nie będąc w treni- treningach. Twoje przygotowanie jest dalekie od tego, od tego, co się prezentowało. To Mistrzostwa Świata, a nie mecz towarzyski czy nieważny turniej. Nie chciałbym ryzykować, by by się, nie daj Boże, ponownie nabawił urazu. Będziemy monitorować sprawę. Jeśli będzie możliwość, by był gotowy na Mistrzostwa Świata, to znajdzie się na liście. Jeśli nie, to nie. A jak będą wyglądały najbliższe dni? A jak wyglądały, wyglądały najbliższe dni? Zdecydował już pan, ilu zawodników rozpocznie przygotowanie do Mistrzostw Świata? Nie, ale decyzja jest już blisko. Mamy teraz tydzień przerwy. Także tak to wygląda. Ja mam nadzieję, że jednak Leon zdąży na te Mistrzostwa Świata i on na nie pojedzie. Bardzo bym chciał, no bo to przecież on ma mocną zagrywkę i tak dalej, wiadomo, mocny w bloku i tak dalej. Z nim na pewno byśmy mieli podwojone szanse na złoto. Mam nadzieję, że jednak mimo tego wszystkich spekulacji on pojedzie na te mistrzostwa. A ja wam dziękuję za ten odcineczek i mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Siemano, cześć, czołem i do następnego. Siemano i cześć!